Siema. Kolejną rzeczą, którą będę wymieniał w broni jest, w sumie nawet nie wymieniał, a zakładał, jest to lejek do gniazda magazynka. Firma to Me Ukraine. Nie wiem, czy to jest dobre. Mam to dosłownie od kilku dni. Założyłem sobie, przymierzyłem i wiem jedno, że plastikowe magazynki nie są identyczne z tymi stalowymi. Stalowe wchodzą bez problemu. Z plastikowymi miałem delikatny problem, ale o tym zaraz. Tu nie musimy rozbierać broni, ale i tak ją sprawdzimy na wszelki wypadek. Montaż tego jest bajecznie prosty. Jest to jedna śruba, jest jeden zaczep i tyle. Obracamy broń i musimy sobie to paluszkami najlepiej rozłożyć tak, żeby zaszło za kabłąk. Teraz tę blaszkę musimy założyć pod to, żeby nam to się spasowało. Dociskamy i możemy skręcać. Tu niestety producent dał nam trochę długą śrubę, co też zaraz Wam pokażę. Nie jest do końca fajne, bo kiedy ją dokręcimy, ona z jednej strony całkiem sporo wystaje. Lejek mamy założony. Nie wiem, czy będzie to widać w tej kamerze, ale tutaj właśnie jest to, co mówiłem, że ta śrubka całkiem sporo wystaje. Ogólnie lejek jest spoko. Czy duży efekt to robi? Nie wiem. Na pewno to, co chcę Wam pokazać, to jest to, że stalowe magazynki wchodzą bez problemu, ale plastikowe mają czasem taki moment, że ciężko je włożyć. Ja to rozwiązałem tym i wyjąć, że delikatnie je tutaj podszlifowałem. Wchodzą jako tako, mam nadzieję, że się wyrobią jeszcze, bo w sumie nie są jakieś stare. Tak więc mówię, sprawdźcie u siebie, jeśli będziecie to montować, czy też będzie ten problem, że na plastikowych magazynkach Wam dużo ciężej to wchodzi niż na stalowych. No i co? Podobało się to łapki w górę, nie to w dół, wisi mi to. I standardowo, jeśli zrobilibyście to lepiej, wiecie jak to zrobić sprawniej, piszcie. Sekcja komentarzy jest wasza. Trzymajcie się, cześć.